Dzień dobry, cześć, hej, witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Ja dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Państwu e, miejskiego kompakta, jakim jest Ford Fiesta siódmej generacji po faceliftingu. Ten konkretny egzemplarz został wyprodukowany w dwa tysiące szesnastym roku. Pod maską bezproblemowy, wolnossący silnik jeden dwadzieścia pięć benzyna o mocy sześćdziesięciu koni mechanicznych. Jest to e, idealnie moim zdaniem dopasowany silnik do gabarytów tego samochodu. Przypomnijmy, Fiesta e, waży zaledwie tonę sto kilogramów, e, tak więc tysiąc sto kilogramów zaledwie, więc taki silniczek spokojnie w niej daje sobie radę. Przebieg tego egzemplarza to osiemdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. Podkreślam, że samochód jest bezwypadkowy, e, oraz oczywiście jego przebieg jest potwierdzony i oryginalny. W tej prezentacji chciałbym się skupić e, na wszystkich niedoskonałościach e, oraz oczywiście zaletach tego samochodu. W tej prezentacji chodzi o to, by Państwo zobaczyli ten samochód tak naprawdę bez oglądania, bez wychodzenia z domu. Możecie sobie taki film otworzyć w domu na telewizorze i już podjąć jakąkolwiek decyzję, czy to właśnie ten samochód będzie w Waszych rękach. Oczywiście, jak to zwykle bywa, najpierw zobaczymy sobie samochód tutaj dookoła, później troszeczkę o nim opowiemy. Jak Państwo widzieli, z przodu soczewkowe reflektory z światłem L E D do jazdy dziennej, alufelgi piętnastocalowe na oponie wielosezonowej z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Powłoka lakiernicza prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Gdzieniegdzie znajdziemy jakieś drobne zarysowania. Oczywiście je Państwu pokażę, między innymi tutaj na rancie drzwi bardzo mała ryska. Tych niedoskonałości od razu uprzedzam, będzie bardzo mało. Tutaj wszystko prezentuje się dobrze. Zobaczcie, na koło. Fajnie wyposażona wersja tego samochodu. Tak jak powiedziałem, reflektory soczewkowe, światła L E D do jazdy dziennej. Mamy jeszcze podgrzewane przednie fotele, podgrzewaną przednią szybę. Tutaj na zderzaku, zobaczcie, w tym miejscu zrobimy tylko ostrość, delikatne zarysowanie. Poza tym wszystko jest w porządku. Proszę brać pod uwagę, że samochód ma no prawie dziesięć lat. Jest to auto bezwypadkowe, tak więc nigdzie, nigdy ten lakier nie był poprawiany, odnawiany, lakierowany. W pierwszym lakierze auto dziewięcioletnie, ślady e, zużycia, ślady użytkowania muszą się takie pojawiać. No jest to kwestia jak najbardziej normalna. Zobaczcie, tutaj wszystko w jak najlepszym porządku. Brak jakiejkolwiek korozji, jak to nieraz w Fiestach bywało, dokładnie w tym miejscu, z jednej czy z drugiej strony. Zobaczcie, nie ma tutaj totalnie nic. E, tutaj dalej po rancie idąc, czy w środku, brak jakiejkolwiek korozji. Tutaj mają Państwo tą oryginalną naklejkę, która chroni przed e, odpryskami kamieni. Felga, koło prezentuje się bardzo dobrze, zobaczcie.
Samochód oczywiście, jak to u nas bywa, jest już po pełnym serwisie. Nowy olej w silniku, filtr oleju, powietrza kabinowy, świece zapłonowe. Zobaczcie, jakieś pojedyncze odpryski na drzwiach. Raz, dwa, trzy i tutaj znajdziemy czwarty, tak na odczepnego. Na wideo bardzo ciężko jest to pokazać. Zobaczcie, jakieś drobne odpryski na drzwiach tylnych. Tutaj delikatny ubytek lakieru na tych drzwiach przednich pasażera. I to generalnie byłoby na tyle, jeśli chodzi o jakiekolwiek mankamenty w tym dziewięcioletnim używanym Fordzie. Podkreślę to raz jeszcze i będę to podkreślał w, w tym filmie jeszcze pewnie parę razy. Jest to bezwypadkowy egzemplarz w stu procentach w pierwszym oryginalnym lakierze. Zaletą tego samochodu jest oczywiście jego przebieg, pełna, e, pewna historia oraz silnik. Na internecie w ogłoszeniach znajdziecie bardzo wiele podobnych egzemplarzy, ale tylko i wyłącznie podobnych. I znajdziecie tam silniki niestety jeden jeden, jeden zero czy, czy EcoBoosty. Raczej e, śmiało można omijać takie samochody i wybrać właśnie taką konkretną, wolnossącą benzynę. Co do prezentacji wnętrza, już sobie e, do niej przejdziemy. Ja chciałbym, żebyś, żebyście jeszcze raz zobaczyli ten samochód z zewnątrz. Prosty samochód, bez żadnych zagnieceń. Naprawdę bardzo dobrze utrzymane auto. Mimo tego, że jest miejskie, wiadomo, że w ruchu miejskim te samochody są bardziej narażone na jakieś delikatne uszkodzenia, ale ten samochód na szczęście od tego się uchronił. Auto oczywiście sprowadzone osobiście przez nas z Niemiec. Jesteśmy jego pierwszym właścicielem w Polsce. Samochód, jak Państwo widzą, jest zarejestrowany. Oczywiście posiada ważne ubezpieczenie oraz badanie techniczne. Wnętrze prezentuje się równie dobrze, co i zewnętrzne strony tego samochodu. Mamy haczyk na jakieś drobne zakupy, jakieś tutaj siatki również do przypięcia. Z lewej strony taką wnękę, z prawej również ta wnęka się znalazła. Kolejny haczyk na zakupy. Tutaj pod pokładem mamy zestaw naprawczy, oryginalny, aczkolwiek jest też miejsce na koło dojazdowe. Tapicerka w środku prezentuje się bardzo dobrze, bez śladów zużycia. Z tyłu szyby manualne. Tapicerki, zobaczcie, nie są porysowane, są takie, jak być właśnie powinny. Mamy tutaj też możliwość zablokowania drzwi tylnych kluczykiem, wtedy to zamykamy, wtedy mamy pewność, że dziecko od środka, nawet gdy będzie bawić się klamką, to nie otworzy nam drzwi podczas jazdy. Zobaczcie, tapicerka w bardzo fajnym wzorze, chyba najładniejszy wzór, jeśli chodzi o Fiestę tych foteli. Oczywiście na tylnych, bocznych fotelach mamy mocowania Isofix, tak by w szybki, bezpieczny sposób e, zapiąć tam fotelik dla dziecka. Tutaj analogicznie będę się powtarzał, wszystko wygląda tak samo dobrze.
Rzucimy jeszcze może okiem na deskę rozdzielczą. Samochód podczas nagrywania tego wideo mamy cały czas odpalony. Nie wiem, czy w ogóle Państwo to słyszą. E, aczkolwiek no, ten egzemplarz pracuje naprawdę świetnie. Zobaczcie, znowu tapicerki. Fajne, e, satynowe wykończenia klamek wewnętrznych. Fotele wyglądają bardzo dobrze z tą białą nicią na oparciu. W wielu Fiestach nie będziecie mieli tych kratek. To jest jakby wina już typowo Forda, typowo Fiesty. One są wklejone oryginalnie na jakiś kiepski klej, kiepskie tworzywo i one z czasem odpadają. Zobaczcie, tutaj się jeszcze to wszystko uchowało. To, że nie ma tej kratki, to nic nie znaczy. Jest to taki po prostu typowy problem Fiesty. Mamy oczywiście dwa kluczyki typu scyzoryk. Zobaczcie, jeden w stacyjce, drugi w mojej ręce. Książkę serwisową, z tego co pamiętam, bardzo skrupulatnie serwisowany był ten samochód. Oraz oczywiście jeszcze badania techniczne, tak zwane T I F-y, które sobie również sprawdzimy. dziewiętnasty rok, czterdzieści jeden tysięcy kilometrów. To jeśli chodzi o inspekcję, dokładnie tak. A interwały serwisowe, czy to właśnie było to? Zaraz sobie tylko zweryfikujemy. Ja Państwa przepraszam, jest godzina piąta trzydzieści rano. I właśnie takie rzeczy trzeba robić z samego rana, by dobrze ten samochód pokazać, by żadne światło nam się nie odbijało. Ostatnie badanie techniczne wykonane w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku przy przebiegu osiemdziesiąt siedem tysięcy dwieście trzydzieści cztery kilometry. Badanie pozytywne, T I F, czyli przegląd niemiecki ważny. Zobaczcie, jeszcze dwa lata. Tutaj mamy oczywiście też te wcześniejsze wpisy, na przykład maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego, przebieg osiemdziesiąt jeden tysięcy kilometrów. Mamy tutaj wszystko w pełni udokumentowane. dziewiętnasty rok, marzec, przebieg tego samochodu trzydzieści dziewięć tysięcy kilometrów, więc przebieg jak najbardziej potwierdzony. Oczywiście trzydzieści lat prowadzimy działalność gospodarczą, zajmujemy się sprowadzaniem samochodów z Niemiec. Jeszcze nigdy na szczęście nie mieliśmy takiej historii, że coś z tym przebiegiem było nie tak. I wiem, wielu z Was będzie się czepiać, jak to możliwe, że samochód ma taki przebieg. No moi drodzy, jest to możliwe, jak się robi w tej branży trzydzieści lat, ma się swoje znajomości, swoje kontakty właśnie tam na zachodzie. No i też wiemy, jakie samochody możemy sprowadzać właśnie dla Was. Tutaj mamy miejsce, by wyłączyć poduszkę powietrzną pasażera. Robi się to właśnie również kluczykiem. To dla tych, co z przodu wożą dziecko w tym foteliku tyłem do kierunku jazdy. W każdym praktycznie samochodzie mamy takie zabezpieczenie dodatkowe. Przepraszam, jeszcze teraz mi się przypomniał, na lusterku prawym Zobaczcie, takie drobne e, ryski, malutkie, no jest ich kilkanaście, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziesięć, piętnaście takich drobnych e, rysek. Nie wiem, z jakiego powodu to powstało, e, no ale zobaczcie, no jest to praktycznie niewidoczne, ale e, tak jak to u nas bywa, wolimy Państwu pokazać wszystko od A do Z, tak by później na miejscu nie było żadnych e, niezgodności. Po prostu chcemy, by Państwo już przyjechali tak naprawdę po ten samochód, e, konkretnie go kupić. Myślę, że w tej prezentacji pokazujemy wszystko, więc spokojnie mogą sobie to Państwo zweryfikować. Jeszcze na sekundkę wrócimy również do tego tylnego błotnika, gdzie też nie ma żadnej korozji, żeby nie było, że pokazałem tylko jedną stronę, bo wiem, jak to w świecie internetu bywa. To od razu pokażę Państwu tutaj wszystko dookoła. Również mamy tą naklejkę zabezpieczającą. To jest takie dla Was taka nawet lekcja troszeczkę nauki, że możecie właśnie sobie porównywać takie rzeczy w samochodach, które kupujecie, z lewej właśnie i z prawej strony. Jeśli z jednej strony tego nie będzie, no to już może to o czymś świadczyć, jakaś lampka się w głowie może zaświecić. I tą kratkę tutaj również mamy, jak widzicie. A tutaj pod spodem mamy schowek do dyspozycji kierowcy. Mam również poduszkę powietrzną chroniącą kolana kierowcy. Wnętrze prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Skórzana kierownica, która w Fieście wygląda świetnie. Na środku oczywiście klakson, z lewej strony sterowanie multimediami. Licznik fajny, prosty, czytelny przebieg, jak widzicie, osiemdziesiąt siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt dziewięć kilometrów. E, tu mamy manetki od wycieraczek, tu oczywiście od kierunkowskazów, e, a tutaj mamy przycisk od komputera pokładowego, pokazujący nam między innymi liczniki dzienne, średnie spalanie, ilość, którą możemy przebyć na danym paliwie i tak dalej. Radio nie jest jakoś konkretnie rozbudowane, mamy tutaj wejście C D, U S B oraz A U X. Te wszystkie przyciski oczywiście sterują radiem. Tu mamy możliwość zamknięcia bądź otwarcia samochodu od wewnątrz, e, światła awaryjne. Poniżej banalny w obsłudze panel klimatyzacji, oczywiście klimatyzacja jest sprawna. E, trzy pokrętła, prędkość nawiewu, rozdział nawiewu oraz temperatura. Przycisk ten, bajer na zimę, jak ja to mówię, podgrzewana przednia szyba, czyli sąsiedzi w waszych blokach, mieszkaniach, domach czy bliźniakach rano wylatują ze skrobaczką, by ruszyć w drogę. Wy wchodzicie do samochodu, odpalacie, klikacie jeden magiczny przycisk, pół minuty i szybę macie, drodzy Państwo, odmrożoną. Tutaj mamy również oczywiście podgrzewaną tylną szybę. Gdy włączymy podgrzewaną tylną szybę, z automatu podgrzewają Wam się lu-, również lusterka boczne. Tak więc taki pakiet zimowy w tym samochodzie jest jak najbardziej obecny. Tutaj mamy podgrzewane przednie fotele, regulowane w dwóch płaszczyznach mocy, jakąś półkę, chyba nawet, mm, nie wiem, moneta, e, jeden złoty się tutaj nie zmieści, jest ona bardzo wąska. Pięciobiegowa manualna skrzynia biegów i zobaczcie, jak to wszystko w ogóle do siebie pasuje. Kierownica skórzana w żadnym stopniu nie zużyta, żadne elementy we wnętrzu nie są zużyte. Gałka zmiany biegów również. E, tradycyjny hamulec ręczny, tutaj e, jego dźwignia również pokryta skórą z takimi satynowymi dodatkami, jak to między innymi na kierownicy, czy tutaj wokół gałki zmiany biegów, czy właśnie na klamkach od drzwi. Tutaj znajdziemy już większą, bardziej pojemną wnękę, dwa miejsca na napój z taką przegródką, nie wiem, na jakąś drobną monetę, no ale coś takiego Ford tutaj nam oferuje. I sporą półkę, naprawdę z szerokim rantem, z kolejnym miejscem na napój. I to by się właśnie tak prezentowało. Nie wiem, możemy jeszcze otworzyć maskę. Niech Państwo sobie również zajrzą i tam, ale tak jak powiedziałem, samochód jest po pełnym serwisie, jak to zwykle u nas bywa. Tak więc mamy nowy olej w silniku, nowy filtr powietrza kabinowy oraz oczywiście oleju. Ja sobie tylko teraz otworzę maskę. I tak nam się to, drodzy Państwo, prezentuje. jeden dwadzieścia pięć wolno ssąca benzyna. Oczywiście również wleciały nowe świece zapłonowe. Tak więc ten pierwszy serwis, taki najbardziej, że tak powiem, potrzebny po zakupie samochodu, mają Państwo już wykonany. Kupujecie ten samochód, tankujecie, jeździcie i cieszycie się naprawdę bardzo fajnym, zadbanym egzemplarzem. Jeśli oczywiście podobał Wam się ten film, to zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję. Jeśli interesuje Was jakiś samochód, którego w ofercie nie mamy, w opisie mają Państwo linki do naszych stron internetowych, to serdecznie zapraszamy do nas zadzwonić, napisać, zapytać, może coś konkretnego akurat w przyszłości będziemy już dla Państwa szykować. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!